Wielu z nas, chociażby na moment, doświadczyło w życiu tęsknoty za miłością. Miłość to tajemnicze, nieujarzmione uczucie, które nadaje życiu smak, kolor i głębię. Jednak tak samo jak miłość jest źródłem radości, może być również przyczyną bólu. Dlaczego? Ponieważ każde otwarcie serca na kogoś innego wiąże się z ryzykiem. Pokazanie komuś swojego prawdziwego ja, swoich najgłębszych pragnień, lęków i marzeń wymaga odwagi. Ryzykujemy odrzucenie, niezrozumienie, a nawet zdradę. Wydaje się, że to jest cena, którą płacimy za szansę prawdziwego połączenia z drugim człowiekiem. Wpuszczenie miłości do naszego życia zawsze wiąże się z ryzykiem. Ale czyż nie każdy aspekt naszego życia związany jest z pewnym stopniem niepewności? Nic w życiu nie jest wieczne, nic nie jest pewne. Wszystko, co znamy i czego doświadczamy, w pewnym momencie kończy się. Czy to znaczy, że powinniśmy unikać głębokich uczuć, unikać ryzyka? O, to jest pytanie. Często przeszłość rzuca cień na naszą teraźniejszość. Poprzednie zranienia, rozczarowania czy błędy mogą kształtować nasze postrzeganie aktualnych sytuacji. Czasami miłość patrzy nam prosto w oczy, ale my widzimy jedynie nasze dawne bóle i zranione serce. Takie zranienia mogą sprawić, że miłość wydaje się trudna, nawet dusząca. Dążenie do miłości w obawie przed bólem może stać się skomplikowane, a nasze działania mogą stać się kontrolujące, a nie autentycznie miłujące. Jednak unikanie miłości nie jest rozwiązaniem. W zamknięciu się na intymność tracimy nie tylko możliwość kochania innych, ale także możliwość bycia naprawdę kochanym. Uniemożliwienie miłości jest tak samo bolesne, jak jej utrata. Prawdziwe uzdrowienie przychodzi, gdy zaczynamy rozumieć siebie, nasze emocje, nasze reakcje. Kiedy uczymy się znowu ufać, kiedy uczymy się, że nasze serce jest silne, nawet gdy było złamane. Uzdrowienie właśnie polega na tym zrozumieniu, że ból jest częścią życia, ale nie musi nami rządzić. Najważniejszym miejscem, w którym możemy się uzdrowić, jest teraźniejszość. To, jak reagujemy na ludzi w naszym życiu, jak reagujemy na miłość, której doświadczamy teraz, właśnie teraz, jest kluczem do naszego uzdrowienia. Nie możemy uciec przed bólem, ale możemy go leczyć, ucząc się na nowo wpuszczać miłość do swojego życia, nawet mimo strachu. Miłość, choćby była pełna ryzyka i niepewności, jest tym, co napędza ludzką duszę. Jest paliwem dla naszych marzeń, motywacją do naszych działań i powodem, dla którego wstajemy każdego dnia. To w miłości znajdujemy sens naszego istnienia i to ona przypomina nam o wartościach takich jak empatia, życzliwość, poświęcenie dla drugiego człowieka.
Kiedy głęboko przemyślimy nasze życie, często odkrywamy, że najważniejsze momenty, te naprawdę znaczące, wiążą się właśnie z miłością. Może to być miłość rodzicielska, która jest tak bezinteresowna i głęboka, że trudno ją pojąć. Może to być miłość romantyczna, która sprawia, że serce bije szybciej i świat staje się jaśniejszy. Albo może to być miłość przyjaźni, która jest tak cenna, że staje się kotwicą w trudnych chwilach. Ale aby doświadczyć tych chwil, musimy być gotowi ryzykować. Musimy być gotowi otworzyć się na możliwość bólu, zawodu czy straty, bo w rzeczywistości nie możemy doświadczyć prawdziwej głębi miłości bez akceptacji jej kruchości. To prawda, że miłość może nas zranić, ale może nas też uzdrowić. W miłości znajdujemy siłę, by przezwyciężyć trudności, by stanąć twarzą w twarz z naszymi lękami i niepewnościami. W miłości znajdujemy odwagę, by być autentycznym, by żyć z pasją i świadomie. Dlatego warto jest ryzykować w imię miłości. Warto jest stać się wrażliwym, dać się poznawać i otworzyć serce na ból i radość. Warto jest przeżywać życie w pełni, ucząc się z każdej chwili, z każdej radości i z każdego bólu. I tak czasami miłość może przytłoczyć nas, przypominać o starych ranach i zranieniach, ale każde zranienie jest okazją do uzdrowienia, do głębszego poznania siebie, do kształtowania naszej odporności i mądrości. To nie ból nas definiuje, ale to, jak na niego reagujemy, jak go przetwarzamy i jak się z niego uzdrawiamy. Kiedy więc stajemy przed kolejnym ryzykiem miłości, warto pamiętać, że to nie jest kwestia unikania bólu, ale raczej szukania głębszego połączenia, prawdziwej intymności i autentyczności. Bo w końcu to właśnie miłość jest tym, co sprawia, że nasze życie warte jest przeżywania. Jeżeli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.